Proszę bardzo, twoje ulubione śniadanko. Tosty i herbatka z cytrynką. Wszystko ok?
Wstałem dzisiaj lewą nogą.
Od dłuższego czasu wstajesz lewą nogą.
Halo, szefie?
Co tam?
Rozmowa jest. Ale że tak powiem, nie na telefon.
Za pół godziny, tam gdzie zawsze.
Dobra.
Muszę wyjść.
Janusz.
Wszystko w jak najlepszym porządku.